Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w czytaniach listopadowych, listopad 2023. Będziemy tu dziś omawiać dla zodiakalnych panien, czyli dla moich sióstr i braci solarnych. Jak zwykle chciałabym Wam pięknie podziękować za obecność na moim kanale, za to, że współtworzycie właściwie ten kanał i współtworzycie ze mną tą społeczność. Wielkie dzięki. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, bądź też lekcjami run lub tarota, zapraszam do kontaktu mailowego. Już pytacie o prognozy na rok 2024, a więc już takie wykonuję, można spokojnie je u mnie zamawiać. Zapraszam również na mojego bloga Namiary na wszystko znajdziecie w opisie filmu. Chciałabym też Wam tutaj ogłosić, szczególnie dla osób z okolic Krakowa, Wadowic, również Górnego Śląska, bo takie zapytania też mam, że od jakiegoś czasu prowadzę, jakiś czas temu otworzyłam hotelik domowy dla psów. Domowy oznacza bez klatek, bez kojców, bez boksów zewnętrznych, czyli jest to mały hotelik, gdzie przyjmujemy maksymalnie 4 małe pieski bądź 2 duże. Chodzi o to, żeby wszystkim było komfortowo w tej naszej tutaj domowej przestrzeni. Ja też mam 2 psy, więc chodzi o komfort wszystkich. I jeżeli jesteście z tych moich okolic, macie pupila, którego czasem nie macie z kim zostawić, zapraszam do mnie. Warunkiem jest tylko spacer zapoznawczy, bo chodzi tutaj o to, żeby moje pieski polubiły się z waszymi. Dobrze. <clears throat> Panny. Panny w listopadzie. Królowa mieczy. 4 miecze. 2 kielichy. Ok, widzę tutaj troszkę zdystansowaną kobietę, bądź też po prostu osobę wobec spraw uczuciowych, wobec własnej emocjonalności, własnych uczuć, intelektualizowanie uczuć, to jest charakterystyczne dla mieczy. Ich mamy tutaj w tym przełożeniu większość, więc no, ktoś albo nie ma specjalnie kontaktu z własnymi uczuciami bądź uczuciami innych, albo też je intelektualizuje, analizuje, kalkuluje.
Tutaj możesz się faktycznie zastanawiać, ponieważ czwórka mieczy jest kartą refleksji nad tym, co wiąże Cię z Twoim partnerem, partnerką, na czym polega związek. W dwójce kielichów wchodzi też w dużym stopniu o dialog, o to, na ile wyrażamy siebie, na ile pozwalamy naszemu partnerowi, naszej partnerce być otwartymi z nami. Bo może być tak, że Królowa Mieczy ma tendencję do oceny, ma też tendencję do kontroli, a więc albo ty, albo twój partner, partnerka prezentuje taką postawę, a więc nie można do końca powiedzieć, co się czuje, tak? Także kwestia dialogu, kwestia otwarcia, czy też bardziej otwartości. Te karty mogą też pokazywać kogoś w typie Królowej Mieczy. Mamy czwórkę mieczy. To <clears throat> może być lekarz, lekarka, diagnosta, terapeuta, ktoś, z kim się konsultujecie. Czyli mamy tutaj konsultację medyczną, może jakaś diagnoza, zaproponowanie sposobu leczenia. Królowa Mieczy to może być również prawnik, prawniczka, to może być także konsultacja w tym obszarze. Ktoś może się Wam zwierzyć, tak? Szukając rady u Was. Królowa Mieczy często jest doradcą, a więc może być tak, że ktoś ma jakieś problemy sercowe i się przed Wami otworzy, albo Wy możecie otworzyć się przed kimś, kto stanowi dla Was swego rodzaju wzór mądrości, tak? Albo jest po prostu osobą zaufaną. Główna energia tego miesiąca – śmierć. Wyzwanie – słońce. Co jest ukryte, czego nie wiesz, 6 kielichów. Co odchodzi do przeszłości, bądź jak przeszłość wpływa na teraźniejszość. Diabełek. <clears throat> Przepraszam, chyba jest troszkę za ciemno. Hopsa. No, lepiej. Kurczę, no nie mam profesjonalnego studia, a bardzo bym chciała mieć. Mój mąż mi obiecał moją prywatną wieżę w naszym nowym domu i myślę, że tam ten temat rozwiążę. <clears throat> Pierwsza połowa miesiąca. O, trzy miecze. Druga połowa miesiąca. As monet. Okej.
<clears throat> Okej, drogie panny, panowie spod znaku panny, śmierć przynosi zmianę, transformację wewnętrzną, zewnętrzną, zmianę, która dotyczy tego, co czujesz, jak komunikujesz te uczucia, wobec kogo czujesz i wobec kogo te uczucia komunikujesz. Śmierć może u zodiakalnych panien w życiu zodiakalnych panien zapowiadać pojawienie się kogoś spod znaku Skorpiona. Patrząc tym tropem, bardzo możliwe, że w związku z tym do przeszłości odchodzi koziorożec albo jakaś trwała struktura, tak, bo koziorożec to Saturn, to są usankcjonowane, sformalizowane związki, także tutaj coś może się dziać w takich stałych związkach. Szczególnie, bo oczywiście pamiętajcie, że to jest czytanie kolektywne. Nie każdy ma trudny związek, albo nie każdy ma związek, który nie wart jest kontynuowania, tak? Ale w przypadku osób, które doświadczają jakiejś trudności związku, to może faktycznie tak to wyglądać. Mam wrażenie też, ponieważ Słońce jest wyzwaniem na ten miesiąc, że Ty się będziesz uczyć miłości na nowo, dialogu na nowo. Bardzo możliwe, że spotkasz kogoś, as monet, w drugiej połowie miesiąca, kto jest jednostką zupełnie odmienną od tych, z którymi dotychczas tworzyłaś związki, tworzyłaś współpracę, czy też tworzyłeś. To może być ktoś zupełnie inny, prezentujący zupełnie inną jakość, osoba, której wcześniej byś nigdy nie wybrała, ale dzisiaj jesteś już kimś innym niż kiedyś. I w tym sensie Słońce zapowiada naukę. Uczenie się drugiego człowieka na nowo, uczenie się siebie na nowo. To może być wyzwanie, ponieważ w podstawie, w tym, co znasz, w tym, co jest ci bliskie, w to, co identyfikujesz jako bezpieczne, jest szóstka kielichów, czyli to jest wszystko to, to jest cała przeszłość tak naprawdę, to jest to wszystko, co budowaliśmy przez lata, w czym czujemy się bezpiecznie, komfortowo, pewnie, znajomo.
Jeżeli faktycznie będzie realizował się taki scenariusz, że związki, które są w kryzysie, szczególnie w pierwszej połowie miesiąca, trójka mieczy, no już doświadczą tej transformacji, tego załamania, tego punktu krytycznego, może być taka sytuacja, że ktoś odejdzie do przeszłości, <clears throat> dany partner, formalny związek nie będzie, formalny związek, który tworzyłeś dotychczas, nie będzie już miał prawa bytu. Zagrożona będzie rodzina i na tą rodzinę trzeba zwrócić uwagę. Bardzo możliwe, ponieważ to jest obszar spraw ukrytych, że to, że dzieje się w Twoim związku źle, w Twojej relacji z drugim człowiekiem są jakieś trudności, przeżywacie kryzys, będziecie chcieli za wszelką cenę ukryć to przed dziećmi. Po prostu, bo szóstka kielichów to jest karta dzieci. Czyli tą harmonię będziecie chcieli utrzymać jak najdłużej. Dlaczego też słońce może być wyzwaniem na ten miesiąc? Że coś się po prostu ujawni. Dlatego następuje śmierć, czyli ta zmiana, przymusowa niejako transformacja, nagła transformacja, ponieważ w słońcu wiele rzeczy pokazuje się takimi, jakimi są naprawdę. Pokazują się w pełnej krasie, w pełnym słońcu, w pełnym świetle. Ujawniają się tajemnice. Słońce poprzedza księżyc, czyli coś, co było ukrywane, nie do końca sprecyzowane, nie do końca jawne, nie do końca rozpoznane, również emocjonalnie, w listopadzie staje się klarowne, jasne, staje się też faktem. Dla mnie, pomimo że podręczniki tego nie mówią, dla mnie często słońce jest również kartą bramą. Szczególnie w tej talii. Ponieważ tutaj mamy pokazane wizerunek słońca patrzącego w prawą stronę. W ogóle słońce jest to energia męska związana z działaniem. I owszem, ono się pojawia tutaj jako wyzwanie, czyli to działanie może być przyblokowane ze względu na ten aspekt tutaj. Może też ze względu na to, że Są jakieś silne więzy, które trudno po prostu przeciąć. Są jakieś silne zależności również finansowe, ponieważ diabeł to są często kredyty, to jest wspólnota majątkowa, to jest współodpowiedzialność. I to są te właśnie relacje i te scenariusze, które współtworzyliśmy z drugą osobą przez lata, że nie będzie można działać, dlatego to słońce jest wyzwaniem, ale jako karta brama, tak jak powiedziałam, karta brama dla mnie osobiście w kontekście tych czytań, które ja robię prywatnie, to jest karta działania, to jest karta ujawniania się pewnych faktów, widzenia rzeczy takimi, jakie są w rzeczywistości i podejmowania jakichś konkretnych kroków. To może w listopadzie dziać się, przez większość listopada dziać się tylko wewnętrznie. Dużo będzie się działo w tobie. Ty będziesz się gotowił, czy też przygotowywała do działania. Natomiast przez większość miesiąca będziesz musiała się przede wszystkim, czy musiał się zmierzyć z tym, że zmiana jest nieunikniona. I albo ta zmiana będzie skutkowała zakończeniem jakiejś relacji, bądź też współpracy, która służyła ci przez lata, odpowiadała ci latami, albo konieczna będzie transformacja tego związku, w którym jest i ujawnienie wszystkich tych tajemnic, które z partnerem przed sobą skrywacie, tak? Muszą ujawnić się emocje, musi mieć miejsce otwarty dialog, muszą nazwane być emocje, które czujecie do siebie dzisiaj. Prawdę mówiąc, i wiem, że część z Was może być rozczarowana, to te karty nie pokazują się jako karty zawodowe, tylko przede wszystkim związkowe. Ale to też może dotyczyć relacji biznesowych czy też zawodowych. Że coś się ujawnia, coś się pokazuje, coś nabiera jasności, coś zaczyna być dla ciebie klarowne, dlatego trzeba to przetransformować, bo inaczej nie może to funkcjonować w tych ramach i w tym kształcie, w którym funkcjonowało wcześniej.
Trzeba sobie też zadać pytanie, jak się czuję w tych relacjach, w których jestem, jak się czuję w tych współpracach, w których jestem. Czy mam swobodę wyrażać siebie? To jest ta dwójka kielichów. Czy mogę być otwarty? Czy mogę być bezpośredni? W komunikatach, w zachowaniach, w działaniach. Pierwsza połowa miesiąca może być trudna. Aha, jeszcze, a propos tych, zanim przejdę do tych dwóch kart, a propos tych kart przełożenia i aspektów zdrowotnych. Śmierć to też jest karta zdrowia, rozwiązań medycznych, rozwiązań chirurgicznych, sposobów leczenia, diagnozowania. Coś się ujawnia i w tym sensie to słońce jest wyzwanie, czyli może się ujawnić, że no jest jakiś problem zdrowotny, że coś trzeba z tym problemem zrobić, na przykład drogą operacji. Natomiast przynajmniej już wiemy, ponieważ ten miesiąc kończy się asem monet, czyli uzdrowieniem, powrotem do zdrowia, uleczeniem ciała, uleczeniem organizmu, zastosowaniem właściwych sposobów uzdrawiania. Jak już wiemy, co jest problemem, wtedy możemy działać. Bardzo możliwe, że jeżeli pojawi się jakiś problem zdrowotny, będziesz starał się ukrywać to przed swoimi bliskimi. Pierwsza połowa miesiąca Trójka Mieczy to jest zdanie sobie sprawy z tego, że coś na poziomie emocjonalnym nie działa. W kontekście zdrowotnym to jest zdanie sobie sprawy z tego, że coś jest nie tak z sercem. Że serce cierpi, że serce choruje, że serce jest zaniedbywane. Może jest niedotlenione, może potrzebny jest jakiś zabieg chirurgiczny. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć. I żeby działać, tak? Trójka Mieczy jest często kartą mówiącą o tym, żeby przygotować sobie jakiś plan działania, żeby podejść do tematu w sposób logiczny, zdroworozsądkowy, rozumowy. Być może w przypadku niektórych z Was, żeby zdać się na naukę, na medycynę, na nowoczesną medycynę. Zależnie od tego, co tam preferujecie, bo ja to w ogóle jestem <laughs> w 100% foliarz i <laughs> mam ograniczone zaufanie do współczesnej medycyny. Niemniej jednak rozpoznaj takie sposoby leczenia, które będą według Ciebie i dla Ciebie najlepsze. Bardzo możliwe, że w tej materii będziesz się nawet uczyć. Słońce to jest kształcenie się i bardzo możliwe, że jeżeli pojawi się jakiś problem zdrowotny, to najpierw będziesz chciała, czy też chciał jak najwięcej się na ten temat dowiedzieć, tak? Żeby wiedzieć, z czym masz do czynienia. Ale to jest dobre, ponieważ trójka mieczy to jest taka karta mówiąca o tym, że nawet najgorsza prawda jest lepsza od kłamstwa. I to dotyczy też związków, relacji, współprac. Kłamstwo idzie do przeszłości. Na kłamstwo nie ma już tutaj miejsca. Ta trójka mieczy w kontekście tego słońca może też mówić o tym, że zostanie urażone twoje ego. Na przykład, ponieważ słońce to jest to, jak pokazujemy się światu, jak jesteśmy przez ten świat odbierani. Być może też nie uda ci się osiągnąć jakiegoś sukcesu, ale już ci powiem dlaczego. Ponieważ podłożem tego sukcesu jest diabeł. A diabeł to jest karierowiczostwo, to jest po trupach do celu, to jest manipulacja, to są niewłaściwe, niskie, prymitywne pobudki. A więc jeżeli coś takiego będzie, to weź to jako naukę. I nie postępuj tak więcej. Po prostu. W kontekście tej trójki mieczy słońce może też mówić o mężczyźnie, który złamie ci serce. Także dlatego tak ważne jest to, żeby wiedzieć o potencjalnych partnerach, partnerkach jak najwięcej, żeby było wszystko jasne i klarowne, żeby do tego zranienia nie dopuścić. Trójka mieczy może w tym sensie, jeżeli jesteś panną w związku, mówić o trójkącie miłosnym, w wyniku którego ktoś z tej trójki będzie cierpiał. Cierpienie może się też pojawić dlatego, że ty idziesz w to nowe.
As monet w drugiej połowie miesiąca. As monet to nowy początek, to potencjał, to szansa, to możliwość wejścia w nowy związek, przejścia do nowej pracy, założenia własnej działalności. Natomiast jeżeli chcesz radykalnie coś zmieniać, czyli przechodzić z etatu na działalność, bo o tym może mówić śmierć, to uważaj, dobrze się do tego przygotuj. Miej jak najszerszy, jak największy pakiet informacji. Licz się również z tym, jak ta zmiana wpłynie na Twoich bliskich, na Twoją rodzinę, na Twoje najbliższe otoczenie. Również w sensie materialnym. Diabeł to są pieniądze, a więc może być tak, że zmiana będzie się wiązać na przykład z tym, że na początku te Twoje dochody nie będą tak wysokie, jak dochody, które generowałeś dotychczas. Niemniej jednak idziesz na swoje. Działasz według siebie, podług siebie, dla siebie. Jesteś odpowiedzialna, odpowiedzialny za to, co tworzysz i generujesz. Jesteś swoim własnym szefem. Tylko dobrze się do tego przygotuj. Być może do tego, co chcesz robić na własną rękę, będzie potrzebna jakaś wiedza, której w tym momencie nie posiadasz. Śmierć mówi, wejdź w to głębiej, bądź lepiej w danej dziedzinie, w danej branży zorientowana, zorientowany. As monet może też mówić, że zadziewa się, to jest ta śmierć, to jest ta zmiana, ważna zmiana albo w Twoim najbliższym otoczeniu i z tego tytułu tutaj jest taki nowy początek, albo zadziewa się zmiana w generowaniu dochodów, albo jest tutaj jakiś zastrzyk pieniędzy, czyli coś zmienia się w Twoich finansach. Możesz się tutaj z tą śmiercią również przeprowadzać, zmieniać miejsce zamieszkania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wspaniałego miesiąca. Dziękuję. Pa, pa.